Sezon siódmy zbliża się naprawdę wielkimi krokami, a my już mamy pierwsze informacje na temat motywu nadchodzącego sezonu oraz między innymi na temat skinów. Także naprawdę polecam oglądać ten film do końca, a jeśli jesteś nowy na tym kanale, no to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. Przy okazji naprawdę byłoby mi miło, jakbyście zostawili tutaj łapkę w górę, no i również przypominam wam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexo trzydzieści dwa. Także jeżeli chcecie sobie zakupić jakiegoś nowego skinka lub jakiegoś, który już był w sklepie i na przykład powrócił, to możecie to zrobić właśnie z moim kodzikiem, czyli hexo trzydzieści dwa, a ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także pierwsza taka informacja to kiedy w ogóle zacznie się sezon siódmy rozdział drugiego Fortnite'a. Także ta informacja jest ogólnodostępna, wystarczy, że wejdziemy sobie w zakładkę karnetu bojowego w obecnym sezonie, no i tutaj w lewym dolnym rogu mamy napisane sezon szósty rozdziału drugiego do ósmego czerwca, co po prostu oznacza to, że ten sezon będzie trwał do ósmego czerwca, no i po prostu wtedy zacznie się właśnie następny, czyli sezon siódmy. No i jest to około dziewiętnaście czy tam osiemnaście dni właśnie na moment nagrywania tego filmu. Jeżeli się pomyliłem, no to możecie poprawić mnie w komentarzu. No i po prostu jest to taka informacja, po prostu na przykład jeżeli chcecie sobie przyszykować na właśnie start nowego sezonu w Fałdolce, na właśnie nowy karnet bojowy, także wydaje mi się, że jest to informacja jak najbardziej przydatna. Także teraz przejdźmy sobie, że tak powiem, do głównego tematu tego filmu, a najdokładniej tych wszystkich wycieków. Jest ich naprawdę dużo i dadzą nam one naprawdę spory wgląd na sezon siódmy Fortnite'a. Także na samym początku są to ekrany wczytywania i po ostatniej aktualizacji wyciekło ich naprawdę dużo. Także na samym początku mamy taki oto ekran wczytywania, gdzie widzimy właśnie taką cybernetyczną panią Misię, która jest na jakimś dziwnym pojeździe. Absolutnie nie mam pojęcia, co to może być, lecz w tle widzimy jeszcze naprawdę wiele innych ciekawych rzeczy. A najdokładniej są tam aż cztery skiny, które najprawdopodobniej pojawią się w sezonie siódmym Fortnite'a. Jeden z nich jest tutaj, drugi tutaj, trzeci tutaj, a czwarty tutaj. No i wszystkie mają, że tak powiem, jakiś dziwny latający pojazd, który możliwe, że zostanie dodany właśnie w następnym sezonie. Ogólnie, moi drodzy, no to właśnie co do skina tej pani Misi, to albo będzie to jakiś styl właśnie dla posiadaczy tego skina, albo będzie to nowy skin, który będzie właśnie w takiej wersji bardziej cybernetycznej. No i jak już jesteśmy przy tej całej cybernetyce, to to będzie najprawdopodobniej właśnie motyw następnego sezonu, czyli w sumie naprawdę spoko, bo w tym sezonie jesteśmy w, że tak powiem, takich początkach, czyli dinozaury i tak dalej, a w następnym sezonie naprawdę spoko by było, że tak powiem, być w takiej krainie cybernetycznej. No i o tym właśnie mówią nam te ekrany wczytywania, ponieważ w drugim z tych właśnie ekranów wczytywania mamy właśnie coś takiego, a najdokładniej taką panią Misię, która jest w sumie w, że tak powiem, zwykłym, można powiedzieć, ubiorze, lecz trzyma ona tą cybernetyczną maskę, a w tle widzimy jakiegoś właśnie naprawdę kozackiego robota. Absolutnie nie mam pojęcia, czy będzie to właśnie jakiś skin, czy może coś, co będzie się znajdowało na jednej z miejscówek, ale jeżeli tak będzie wyglądał następny sezon, to wydaje mi się, że naprawdę będzie on potężnie grany. Ogólnie, moi drodzy, no to jest jeszcze kilka innych ekranów wczytywania i wydaje mi się, że są one również naprawdę ciekawe. Także jednym z nich jest taki, jaki teraz widzicie na ekranie i mamy tutaj właśnie panią Misię, która przechodzi przez rifta i jest ona w takim właśnie cybernetycznym mieście. Ogólnie no to na tym mieście jest naprawdę wiele różnych rzeczy. Między innymi mamy tam logo pewnej rzeczy, a najdokładniej jest tam logo Fundatora. I wydaje mi się, że następny sezon będzie naprawdę sporo z nim związany, gdyż właśnie w tym sezonie, no to tak naprawdę mieliśmy go tylko na początku, a teraz już tak naprawdę nic się z nim nie dzieje. Możliwe, że jakiś końcowy event w sezonie szóstym po prostu też będzie nam dawał jakieś informacje na temat tego fundatora, ale osobiście wydaje mi się, że będzie to jakiś skin właśnie z następnego sezonu, albo może być to też również sekretny skin właśnie w sezonie siódmym. Także swoją drogą w komentarzu możecie napisać, kim właśnie według was będzie mógł być ten cały fundator. Albo pojawi się on jeszcze w sklepie w tym sezonie, albo po prostu w sezonie siódmym będzie on w karnecie bojowym. No i moi drodzy, teraz przejdźmy sobie do kolejnej naprawdę ważnej rzeczy, a najdokładniej skinów, które przy okazji ostatnio wyciekły. I nie są to takie skiny, które zostaną dodane do gry, tylko bardziej w sumie propozycje stworzone przez właśnie samo Epic Games. Tutaj widzicie teraz na ekranie dosłownie wszystkie, także możecie sobie teraz zastopować i sobie je na spokojnie obejrzeć. Przy okazji możecie napisać również w komentarzu, który z tych skinów podoba wam się najbardziej i którego chcielibyście zobaczyć w, w właśnie Fortnite. Mi osobiście podoba się naprawdę ten rycerz i jeżeli byłby on na przykład w karnecie bojowym sezonu siódmego, na przykład za setny stopień, to wydaje mi się, że naprawdę byłoby to coś totalnie kozackiego. Ogólnie, moi drodzy, no to wydaje mi się, że połowa z tych skinów tak naprawdę nigdy nie zostanie dodana, ale mamy tutaj naprawdę wiele właśnie, że tak powiem, tych konceptów, które są po prostu już stany, starymi skinami, tylko że z lekka przerobionymi. Także możliwe, że Epic Games kiedyś właśnie te wszystkie skiny doda i według mnie byłoby to jak najbardziej spoko, bo jest tutaj naprawdę wiele styli, które po prostu mogłyby zostać dodane do jakichś skinków, które już są tak naprawdę dostępne. No i jeszcze na sam koniec mamy naprawdę ciekawą informację, a najdokładniej w ostatnim komiksie Batmana pojawiła się taka oto scena i w tle mamy, że tak powiem, trzy takie zamaskowane postacie. No i jednemu z leakerów udało się najprawdopodobniej odkryć, co to są za postacie. I są to postacie z bardziej krainy Nintendo Switcha, a najdokładniej są to właśnie skiny tych wojowników, czy w sumie nie wiem, jak ich nazwać, bardziej tych ninja, czy coś takiego, ale został odkryty jeszcze jeden skin, którego nie ma jak na razie w Fortnite i jest to taki oto robot. Ogólnie, moi drodzy, no to wydaje mi się, że jest to naprawdę ciekawe, ze względu na to, że właśnie w całych, że tak powiem, dokumentacjach Epic Games również był on wymieniony i teraz właśnie mamy taką, że tak powiem, propozycję i w sumie no to tak naprawdę wygląda to, że tak powiem, idealnie jak on. Także możliwe, że będzie to również jeden ze skinów w sezonie siódmym Fortnite'a. Miejmy taką nadzieję, bo wydaje mi się, że jest naprawdę jeszcze wiele opcji, które Epic Games mogłoby wprowadzić w następnym sezonie.
No i moi drodzy, z właśnie tej całej dokumentacji, to najprawdopodobniejszą, że tak powiem, opcją jest to Fortnite X Naruto, a najdokładniej naprawdę wiele graczy, że tak powiem, o to prosi, ale są też zwolennicy tego, żeby tak naprawdę ta cała kolaboracja się nie odbyła, także tutaj głosy są, wydaje mi się, że podzielone, ale najprawdopodobniej no to właśnie ta cała kolaboracja dojdzie do skutku. Ze względu na to, że właśnie z tych skinów, które, że tak powiem, są na tym ekranie wczytywania, są one naprawdę podobne, że tak powiem, do Naruto, lecz tym bardziej, że są one zrobione w wersji bardziej takiej kreskówkowej, rysowanej, czy coś takiego, to też w sumie nie można w stu procentach, że tak powiem, zobaczyć, czy to tak naprawdę będzie tak dosłownie wyglądał ten skin, bo zapewne w Fortnite będzie się on różnił, na przykład niektórymi szczegółami i tak dalej, i tak dalej, także wydaje mi się, że tutaj nie ma co jeszcze w stu procentach mówić, ale naprawdę co do tych ekranów wczytywania, wydaje mi się, że jest tutaj naprawdę wiele, że tak powiem, przecieków i no naprawdę wydaje mi się, że następny sezon po prostu będzie miał motyw właśnie taki bardziej przyszłościowy, cybernetyczny. W komentarzu możecie napisać, co o tym wszystkim sądzicie i czy według was, że tak powiem, to będzie dobry ruch od strony Epic Games i no mi jak najbardziej taki motyw by pasował, tak samo jak i również skinki, które wam przedstawiłem, i wydaje mi się, że Epic Games jeszcze naprawdę jakoś spoko to zrobi, żeby po prostu ten sezon siódmy był po prostu do grania, a nie taki nudny czy coś takiego. Także wydaje mi się, że teraz no po prostu pozostało nam tylko czekać. Jeżeli będziemy mieli więcej informacji na właśnie temat sezonu siódmego, to oczywiście dam wam o tym znać albo na karcie społeczności, albo po prostu nagram wam kolejny film z jakimś update'em do tej całej sytuacji. Wydaje mi się, że naprawdę spoko, także naprawdę warto walnąć po prostu subika z dzwoneczkiem. No i co, moi drodzy, jeżeli pod tym filmem zostawicie łapkę w górę, to będzie mi naprawdę miło. I co? Jeszcze przypominam tylko o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexo trzydzieści dwa i życzę wam miłego dnia lub i też wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro.